Zarówno strzegomianie, jak i policjanci na ten remont czekali bardzo długo. Tym bardziej cieszy, że gmina znalazła na ten cel środki finansowe.
Obecnie mieszkańcy gminy Strzegom zupełnie inaczej są obsługiwani przez policjantów niż poprzednio przed remontem. Przed remontem ta obsługa nie przystawała już do obecnej rzeczywistości.
Klienci, których rocznie odwiedza dyżurkę w Strzegomiu nawet 4000, są oczywiście zadowoleni z nowych warunków przyjęć na komisariacie.
To zdecydowana zmiana z tego względu, że miałem okazję tu kiedyś wcześniej być. No dzisiaj jestem pierwszy raz po remoncie, więc naprawdę warunki się zdecydowanie polepszyły i uważam, że będzie to na pewno dużo lepiej też dla różnych tutaj osób, które będą przychodziły załatwiać różne sprawy.
Od teraz, stawiając się na dyżurce strzegomskiego komisariatu, nie trzeba będzie się gimnastykować. Można się więc skupić, donosić, informować, zgłaszać i pytać do woli.